No hej, witam Was w 11 odcinku Vlogmas. To może bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do kalendarzy. Mamy jedenastki w Kinderze. Ok, mamy tutaj. Jej, jest szokobons. Szokobonsik. W lakierach jedenastka jest tutaj. O, mamy czarny lakier, czy taki granatowy? Nie, czarny. Bardzo ładny, uwielbiam czarne lakiery, więc mam nadzieję, że to jakoś wykorzystam. I w ogóle patrzcie, jak mi się to rozerwało. <laughs> Jakaś tragedia, ale dobra, nie podglądam. Nie podglądałam jak to. Po prostu teraz zaczęłam, że tak mi się rozerwało. Ale mamy czarny lakier, jestem z tego zadowolona. Dalej przejdźmy sobie do ptaszków. I oczywiście ślepa ja szukam jedenastki. Co nie? I jej nie widzę. Ta. Ej, widzicie tę jedenastkę? Czy to ja jestem ślepa? O, tu jest. Się schowała skubana. O, to jest ten kalendarz, którego ja nie umiem otwierać. Czekajcie. Tajna broń, nożyczki. O Boże, no halo. Mamy naklejkę chyba. A, no tak, chyba to jest taka naklejka. Z takim ptakiem, który chyba to jest tam tak. Ja się w ogóle nie znam, więc takie coś. Dalej pójdziemy sobie z żelkami. O, i od razu jedenastkę znalazłam, tak powinno być. Mamy cukiereczki. Mogłyby być inne smaki niż pomarańczowy i cytrynowy. Ale no, czemu nie? Ale mogłyby być jakieś, nie wiem, inne. Nie wiem. Winogronowe. Teraz herbatki. Szukamy sobie jedenastki. O, teraz mi szybciej idzie. Kiedy tak pomarudziłam, pomarudziłam, to teraz mi idzie szybciej. Smażone migdały. Spójrzmy, jakie mamy tutaj składniki. O Jezu, ostrość. O, składniki. Herbata czarna, cukrowe, gwiazdki, jabłko, migdały, aromat płatki róży zawiera migdały. Oto mam takie smażone migdały. Tam w ogóle mam jeszcze, tam na parapecie jeszcze mam w ogóle dużo tych innych herbat, które jeszcze nie wykorzystałam, więc idzie kolejna do kolekcji. Może kiedyś wypiję, nie wiem. W kalendarzu od mamy natomiast dostałam taki oto kubeczek, bardzo fajny, świąteczny. Wygląda on tak. Ma jakieś tam gwiazdki, Choinki, znaczy happy i choinki. Laseczki, samochodziki. I tutaj taki ala domek, są takie cukiereczki. Mogę to w sumie otworzyć, poczekajcie. Mi to przypomina takie bombeczki, cukiereczki. Zaraz mogę otworzyć i Wam powiem, jaki tutaj smak. No i tutaj było takie pudełeczko, w którym one były. No i jeszcze zdrapencja. Standardowo szukamy prezenciku. Dzisiaj mamy 11. Może się poszczęści, może nie. No niestety pierniczek, 1 000 000 złotych był do wygrania, ale my szukamy prezenciku. I już chyba czwarty raz się trafia ten 1 000 000 złotych, więc może to coś znaczy. <laughs> Nie wiem, nie wiadomo. W ogóle patrzcie, jak to spoko mama wymyśliła, że tak powiesiła te wszystkie rysunki, które dla niej rysowałam, tylko na coś liczyć nie umiem, bo 8, 10, 9, spoko, jeszcze nie wywiesiła 11, która gdzieś tam leży. I ona też tutaj nie umie liczyć, bo coś chyba jej nie wyszło z numerowaniem tego, bo 22, 23, 24, 21, 20. Może tak po prostu wiesza. 15, 14. A może ona odlicza, tylko że jak odlicza, to powinno być tutaj 24. A, dobra, nieważne, nie rozumiem jej, ale no chyba ciekawy pomysł, co nie? Na takim sznureczku. I klamereczki. Sobie tutaj robi? No co, tak się patrzysz? Czego szukasz? Co? No co? Czego szukasz? Wróciliśmy sobie ze spacerku i w sumie coś chciałam wam powiedzieć, ale nie pamiętam. O ty skubana, bo ja tutaj miałam te krówki i ona mi wszystkie papiereczki pozabierała. Taki nieładny piesek. Taki nieładny piesek. No, nieładnie tak, no nieładnie. Chciałam wam coś nagrać ze spacerku, ale no niestety zapomniałam, że mój telefon nie ma pamięci i nie nagrałam. No tak. Ho, ho. Ho, ho. Na zdrowie. To na tyle w tym vlogmasku. Do zobaczenia jutro. Pa, pa! I wybaczcie ten paznokieć, ale idę w piątek do kosmetyczki. <laughs> Dobra, do zobaczenia jutro.